Hej, z tej strony Yukihiro i jest to w chuj głośna muzyka. E, nie podoba mi się ten fakt. Czy mógłbym... Em, normal, ale... Czy mogę, czy mogę ściszyć tę grę, kurwa? O kurwa. Dobra, więc... E... <clears throat> Chyba muszę, chyba, chyba muszę, chyba muszę wam ściszyć ten moment w montażu. E, okej. E, I witam was w Stardew Valley i będziemy tworzyć e, dzisiaj naszą e, postać. Znaczy, kurwa, no bo zaczynamy grę! Jestem debilem, dobra. Em, więc... Jaką postać byśmy sobie mogli stworzyć? Wydaje mi się, iż... Jeżeli bierzemy farmera, to on jest taki bardziej opalony. Włosy. Już takie, o! To jest zajebiste. Kurwa, Diamond Chestplate z Minecrafta. Weźmy, bo my się chyba dzisiaj y, wyrywamy się z miasta. To jest niezwykle ważny dzień dla nas i dlatego mogę spódniczkę ubierać, jej. Pokaż mi, co ja mogę nosić takiego jeszcze. O, patrzcie, kurwa. Nie, żartuję. Nie masz nic. Eee, patrz, i kurwa, kolor oczu będziesz mieć taki, kurwa. Ładny. Preferred animal. Eee, nie jestem jakimś fanem psów, wolę koty. Wiem, że dużo osób mnie chce za to zabić już, ale... Wolę, wolę koty. Będziemy, czekajcie, będziemy... Yo. Yo, patrzcie na to. To on, on kurwa wyrwie każdą babę w tym mieście. To jest kurwa ideał jebanego mężczyzny. Znaczy nie, ale tak. Nie pytajcie. E, e, name, name, Yukihiro. Wow, wiecie co zrobiłem chyba. Hero, e, farm name. E...
Nie, wait. Jak kurwa nazwać farmę? Nazwę ją... Nazwę ją... Amber Gold. Nie wiem, czy tak się to pisało, mam nadzieję, że nie. E, jeżeli pytacie się mnie, czemu ziemniaki, nie mam pojęcia. Nie, wait, to jest... O, to kurwa wygląda dobrze, dobra. Here we fucking go do gry. Już dał wyłączyć muzykę. Jestem zjebany, dobra. Cutscenka. Ważna cutscenka. O, bo ja miałem to kliknąć. Jeżeli to czytasz, to yy, musisz być wykończony. Nie. Kurwa. Try. Kurwa. Nie wiem, być. Musisz potrzebować zmiany. Mm. Kilka rzeczy mi się stało y, jakiś czas temu. Kilka rzeczy przytrafiło mi się. Yy... Straciłem miarę tego, co najbardziej liczy się w życiu. Yy...
E, nie, co ma największą wartość w życiu? E, prawdziwe connections, połą... Ta, prawdziwe kontakty z innymi ludźmi, e, relacje z innymi ludźmi oraz natura. Więc e, rzucam wszystko i e, wyjeżdżam w miejsce, gdzie naprawdę należę. E, enclosed. Otworzyłem na nowo to miejsce? <laughs> Kurwa, Amber Goldfal jest, okej, dobra, że on nam e, kurwa farbę dał i że to jest y, wioska. Mm. To jest kurwa piękne miejsce na nowe, nowe życie. Y, I to jest y, najlepszy, najlepszy prezent, jaki kiedykolwiek będę mógł ci zrobić. Wiem, że y, honor rodziny. Wiem, że poprowadzisz tą rodzinę. Tam utrzymasz, kurwa, na, nas, nasze nazwisko, nie wiem. No, po, my boy, good luck. Kurwa, love grandpa, no super. Louis is still alive, say. Okej, czy mamy się tam przywitać z Louisem, jeżeli jeszcze żyje? Okej. Rozumiem, nie wiem kim, nie wiem kim jest Louis na razie, ba- za mało wiem o tym, za, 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 nie pamiętałem tej gry, nie siedziałem w niej dawno, a zobaczymy, jak jest na wyprzedaży, mam takie, kurwa, zagram se w nią. Kurwa, fajnie, jest śmiesznie. P K S, moment. Stardew Valley. Pół mili, ile to mila była? Zapomniałem. To nie był jakiś... Był jakiś... To nie był taki przelicznik zjebany. Robin. Hello, you must be Yukihiro, tak, kurwa. Ten... E, local carpenter. Czy to był campe- carpenter, to była cieśla? Kurwa, że muszę sprawdzić. E, e, twoja rodzinna farma jest e, tutaj obok. E, zaprowadzę cię. Znaczy, podążaj za mną, no, no, no kurwa, tak. Em. No, ale gówno.
To jest Amber Gold Farm. Nie, nie powinienem kurwa tego tak nazywać. No zajebiście. O chuj ci chodzi. Ten meter. Um. Jestem pewien, że trochę przerośnięte chwasty. Że, a, jestem pewien, że jest tu trochę, jest tu trochę zarośnięte, ale są tu... Ale jest tu, jest tu dobra ziemia, dobra. Musisz chyba poświęcić się trochę i spędzić tam trochę czasu, dobra. Damy radę sobie, kurwa, nie takie rzeczy się robiło. Tak. Nasz swój nowy dom. A ty kurwa co robisz w moim domu? A, Louis. O, new farmer. Mam mu powiedzieć hej. O, okej, dobra, my jesteśmy kurwa znani teraz. Ci kurwa. I to już jest kurwa dobry. To co? Aha, dobra, czy to kurwa jest. No, wszyscy są zachwyceni, że ktoś się wprowadza do wsi nowy. Czyli wprowadzasz się do posiadłości, starej posiadłości swojego dziadka. House stick? To jest dobry dom, bardzo... Co to kurwa znaczy? A, wiejski. Okej, to znaczy wiejski. Rystuklan, to jest kurwa... Dobra. Ale, ale jest ładny. Nie żeby coś. Zamieszkałbym w takim. Zamieszkałbym w takim, miałbym wyjebane we wszystko. That's one way to put it. Thirsty, okej. No to jakby... To jest taki kurwa ród. No, no niemiło, no kurwa, no nie mi bab... Ta, wypierdalaj babo. Kurwa, nie chcę od ciebie... Nie chcę od ciebie żadnego upgrade'u, kurwa. Oczywiście. E, okej. Okej, czyli mamy się po prostu iść teraz sobie odpocząć, a jutro, jutro, jutro będziemy... Bo będzie nas oprowadzał po wiosce.
Tak, jeżeli mam, masz, yy, prawie zapomniałem, jeżeli masz cokolwiek do sprzedania, mm, wsadź to do skrzyni i jutro to zabiorę. Do powodzenia. No, pa babo. Znaczy nie wiem, fajne się wydaje, jakby, jakby, jakby wydaje mi się, iż celem, celem będzie naszym wygrzmoceniem jej. Nie wiem, o co wam chodzi. Okej, W S D, shift to run. O, shift to run, ale on chodzi wolniej na shifcie. O, dostaliśmy nasienie. Eee, dostałeś... Okej, Louis dał nam... Eee... O, możemy tu przemeblowania robić. Właśnie, o tym zapomniałem. E, to jest nasz domek, na razie to jest ten podstawowy, będziemy się mogli u tamtej typery kupywać rzeczy. E, to jest nasza energia, energia może nam się zużyć w momencie, kiedy nie będziemy z niej wystarczająco dobrze korzystać, ale dobra. Możemy water report. E, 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 forecast, nie wiem co. Okej, czyli będzie jutro przepiękny dzień. To dla nas dobrze w sumie. Nie wiem. Dobra, idziemy. Będzie trzeba tu poogarniać. Yy, wydaje mi się, iż pierwsza rzecz, jaką będziemy robić tutaj, to ogarniemy troszkę, mimo wszystko, cały ten pier... O kurwa, to nie to. Cały ten pierdolnik bym tu ogarnął. Mogę to... Okej, dobra, jest. Okej, czyli pewnie będziemy backpack potem ulepszać sobie. Tak to, tak to wygląda. Okej, jeden, dwa, trzy. No i teraz kurwa mówimy po mojemu. Okej. Kamyk. Miksowane nasienie, okej. Myślę, że wszystko będzie można podlać w swoim czasie. To już mamy w ogóle... Wait, co? Getting started. Okej, okay, mamy poznawać ludzi i... Czekaj, co to jest to pierwsze? Airship, okej. Słuchajcie, wszystko da się ogarnąć na razie, aczkolwiek pierwsze, co chcę zrobić, to jakby pole takie przed chatą bym sobie zostawił tutaj, bo tu jest... Ale tutaj, tutaj mógłbym, tutaj można by zaorać już. Kurwa. Okej, i to jest takie...
Tu możemy, tu możemy zacząć nasze uprawę, a później się zajmiemy resztą. I konewka. Nie wiem, ile ma za... Kurwa, ile ma zamiar to rosnąć. E, aczkolwiek trochę będzie. To na pewno się no nie ogarnie w... Dwa, na pewno się to do jutra nie ogarnie. Fajnie by było, jakby był padający, jakby padał deszcz jutro, bo po prostu byłoby, byłoby mi, byłoby to na rękę, ale no niestety, niestety nie ma tak łatwo w życiu, więc... Dobra, mogę ja już rozszerzyć to pole w sumie w miarę. Czemu nie mogę tu sadzić? A, bo nie, nie jestem za daleko, dobra. Dostaliśmy pięć, pięć stów na start, bo się wyprowadziliśmy z tej korporacji. Wydaje mi się, iż zazwyczaj masz więcej rzeczy na start, ale okej. Kurwa, chciałem... Okay, nie mamy żadnego, nie mamy nowych wiadomości. Okej. A, dobra, czyli stąd mogę... Dobra. Miksowane nasionka sobie zostawię nawet. Wait, my jesteśmy trochę... Options. Autorun. Właśnie nie. Um. Okej, to jest bardziej, bo ja się boję o energię. Z tego co wiem, mogą nas do szpitala zabrać i ten. I to nam, y, zabiorą nam za to hajs po prostu. Nie wiem, pochodźmy sobie i pozwiedzajmy po prostu wszystko. Hej, kim jesteś? Hello, I'm Penny. Okej, to jest cała... Konwe... Okej. Nie pytam. Ja się... Mogę, mogę się wjebać komuś na chatę, fajnie. Jesteś nowym farmerem, nie? Okej. Tyle. Okej, to się liczy jako poznawanie ludzi, super. O, ty wyglądasz zajebiście, stary. Good to meet you. Sam, sam wyglądasz zajebiście, tak ci tylko po... mały. Nasikałem, przepraszam. To jest, to jest Robin. Prawda? Miło się spotkać. A to jest Lin, dobra. Nie, ona się kurwa Lin nazywała. Że ja myślałem, że ona się Robin nazywała, nie wiem. Robin nazywała, nie wiem. Mm.
O, nieznajomy. <laughs> Mama mówi, nie, nie rozmawiaj z obcymi, ale wydaje się być okej. Nie, nie, kurwa, ale... O, bo to jest już... To jest osoba, z którą już możemy pogadać, tak actually. Mogę kogoś przespać się w domu po prostu. Tak, nie mogę, bo zamknę. Masz mu po prostu rozpierdolić drzwi. Dobra. To jest typ. A, bo tu. A, no. Okej, dobra. Ma sens. Dobra, podoba mi się to. Czyli muszę być przyjaciółmi, żeby móc wejść im do pokoju, ale nie muszę być już z nimi zaprzyjaźniony, żeby... No. Okej. Tu jest farma jakaś. Pewnie będą questy też od nich. Wow. A tu co jest? Co jest za tymi drzwiami? Locked, okej. Okej, wygląda, jakby ktoś... Co? Mogę, mogę ponoć coś tutaj zrobić, ale nie mogę. Może od tej strony. Gówno. On wygląda, jakby ktoś e, kroił warzywa, ale nigdy nie skończył. O! Kurwa! Nie wiem czemu, co to jest, ale dobra. Mary, dobra. Kolejna osoba, którą poznaliśmy. Ona pewnie ma dzieceka, znaczy na pewno ma dzieceka, bo widzimy pokój dziecekowy. To jest silos. E, się szło do lasu, prawda? A, tu jest do mojej farmy przejście. Okej. Fajnie. Fajnie. Podoba mi się ten, ten patent. Dobra, ale wydaje mi się, iż musimy iść na rynek, e, bo <clears throat> wiem tylko mniej więcej, gdzie jest ryneczek tutaj. I to jest najwięcej, co wiem o tej grze. Aha, tylko ludzie, którzy się przyjaźnią z Liną, mogą wejść nieproszeni, okej? Ale rozumiem, czyli pewnie jakieś questy będziemy robić, bo... Nie wiem. Gdzie? O, cześć. Kim jesteś?
Aha, jest zbyt zajęta. Jakbym ci przyjebał. Tutaj jest. O, mogę to ściąć w ogóle, fajnie. Mogę? O! To i teraz mnie bardziej lubisz? A ty teraz mnie bardziej lubisz, czy co? Nie, ona mnie nadal tak bardzo... Okej, myśli, że jestem cute chyba, coś takiego. Czy mogę tam zejść? O, jest locked, dobra. No nie dziwię się akurat. Nie babo. Mogę ci to dać jako gifta? Nie mogę. A mogę to na ciebie wydać? Dobrze. Eee, to był ryneczek chyba? Tak, to jest ryneczek. Eee, tu mamy... Aha, to jest od dziewiątej do... Dobra. Eee... O, tu mamy urodziny. Egg Festival. Eee, dobra, czy tu mamy urodziny? Czy pewnie będziemy trzeba im dawać prezenty? Eee... Okej, ale tu możemy już wejść. For sale, na sprzedaż. O, to jest... Okej, nie stać mnie na to. Okej, rozumiem. A, bo jakby nikt nie... Dobra. Okej, czy może mógłbyś wrócić do pracy? Bo tak trochę to problematyczne jest. Dla mnie, typie, że ty nie... A, tu mogę wejść! Ej. Chory ten dom. Caroline. Ej. O kurwa. Ej, bani. Bogaci są. Stary. O, jakiś emoc. Joj. Okej, ale, ale skąd ja mam wiedzieć, kiedy on będzie w sklepie? Czy kurwa mam skądś... Help wanted. Okej, dobra, tutaj były questy. Ale czy my wiemy... Closes on Wednesday, okej. A skąd mam wiedzieć, jaki jest dzisiaj dzień w ogóle? No nie, no to na razie to poznałem kilku ludzi, w sumie tyle. Gdzie jest to już jakoś, więc ja bym poszedł już, już poszedł bardziej się zająć moimi sprawami, jako iż mamy godzinę dwudziestą już.
Wydaje mi się, że takie życie jest mimo wszystko, kurwa, o wiele lepsze niż życie w korporacji, jakby... Nie wiem, jeżeli, jeżeli oglądacie mój kanał, nie wiem, pewnie to już kiedyś mówiłem, nawet tego nie wiem, ale no, jakby jebać kurwa korporację. Okej, jest za dużo, żeby to uszkodzić, okej, understand. Tutaj bym chciał do tego źródełka wody mieć dostęp lepszy, to wydaje mi się, że to mi bardzo w życiu pomogło. W nawadnianiu farmy. Ogarnięcie tu jest. O! Aha, pff, zajebisty jestem, okej. O, mogę mieć, czy mogę mieć zwierzę? Znaczy tak, bo kurwa, przecież wybierałeś kurwa typ zwierzęcia, debilu, dobra. Tam coś jest. Nie wiem, dziwne. Hol, okej. Rzućmy tam węgiel w sumie. Listy? Nie. Mm. Eee. My się, my się chyba czegoś nauczyliśmy. Chyba tak działa, że się uczysz po prostu. Czy mamy... Tak. Ma... Kurwa, ja z mining do... Jestem zajebisty. Gdzieś, gdzieś kurwa, jestem z kopania, nie mając nic. Okej. Pierwsze, co dzisiaj robimy, to... Eee, o, będzie padało cały dzień jutro. To mi się nawet trochę podoba, bo... Mi się podoba fakt, że będzie jutro padało cały dzień, bo po podleje mi to po prostu roślinki. Miluś, w ogóle nagrywam już kurwa pół godziny, a... Nie sądzę, by ktokolwiek jak, jakkolwiek był w stanie dłużej to oglądać, więc sądzę, iż na tym ja zakończę ten odcinek. I w sumie to...
Nie wam, że... A w ogóle, zaliczył w ogóle tamto gówno jako śmieci. Nie, nie wiem, smutne. O, list, list nowy. To jeszcze przeczytajmy list. E, hello there, e, is back from... O! Dostaliśmy zaproszenie do łowienia. Łowienie wydaje się być fajne, jeżeli nie mamy nic innego do robienia. A na to wygląda. Dwa energii. Czy, czy, czy będę mógł to wyjebać? Nie będę mógł. Okej, tak. Przed piątą P M mam tam być. E, dobra. Ale tym się, tym się zajmiemy w raczej następnym odcinku. Mogę tam po prostu drewno wpierdolić? Nie. Tym się zajmiemy w następnym odcinku, a póki co to po prostu y, trzymajcie się, adios i hej, w ogóle subskrybujcie, subskrybujcie kanał Yukihiro, ponieważ jest to bardzo dobry kanał. Y, hej.